Witam. <clears throat> Jedziemy do sklepu zobaczyć coś. No właśnie, wychodzę ze sklepu. Kupiłem sobie wodę sodową. pięćdziesiąt centów. Czyli dwa złote. Tak się śmieję, nie? Ogólnie wcześniej, ale teraz przyjechał autobus z klientami po pyszne, świeże pieczywa. Jest godzina szósta, oto jest właśnie moje śniadanko. Kurczaczek, chili, pomidorek i ogórek. Oto sąsiedzi mi dali taką małą zupkę z głową ryby. To nagrywam z następnego dnia. Idę teraz siedzieć na ulicę sprzedawać pieczywa. Strasznie gorąco, nie da się wytrzymać. Masakra. Rekordowa temperatura. Ta niebieska Honda Click została wymieniona na naszą ulubioną Hondę Scoopy. Jest! Bułeczki są, chlebki, drożdżóweczki truskawkowe, pomarańczowe na sprzedaż. Czekamy. Włóczykij w Azji wypije se kawkę, a ja pojadę do sklepu. No, mojemu tacie i mamie kiedyś pokazywałem, jak dodawać miejsca na Google. Nie wiem, jak słyszeliście na jego filmie, albo nie słyszeliście, mówił, że dawał pineskę na Google, ale coś nie, nie poszło. Także jak wrócę do domu, to mu to zrobię po cichu. Tak wyglądają khmerskie pieniądze, riele. Oni mają nawet swoje własne cyfry. Większość świata używa arabskiej numeracji, ale tutaj też mają swoją własną. I często jak patrzysz na cenniki w niektórych miejscach Kambodży, to nie ma na przykład Wiatr przeszkadza. Tych arabskich, jak tu widzicie na dole. Tu jest pięć, a tu jeden. Jak ja bym widział na kartce w ich, nie wiem jak te, ten alfabet ich nazwać, niech będą makarony. Jakbym widział numery w ich języku makaronowym napisanym, to w ogóle bym się drapał i drapał, nie wiedział, co to jest. Ale może po czasie bym zapamiętał w końcu. Misja Super Glue rozpoczęta. To jedziemy. O taki właśnie klej kupiłem za tysiąc czterysta pięćdziesiąt rial, czyli złoty czterdzieści pięć. A ja dla taty mam małą niespodziankę. Ostatnia sztuka. Wchodzę do sklepu i się pytam pani, szukam superglue. No to zaprowadziła mnie, dała mi superglue, idę do kasy i ta sama pani mi się potem pyta, czy na buty. Mówię, ta, na buty, plastik, wszystko. A teraz idę sobie zjeść śniadanko. Zobaczcie, kto do mnie przyszedł. Piesek! Fajny piesek, mięciutką sierść ma. Czyjś. Nie wiem, co jest z zwierzętami, ale one wszystkie do mnie idą. Papugi, pieski, kotki. Nawet i jaszczurki czasami. No co? Co szukasz? Mhm. Mhm.
Właśnie idę dowieść świeże pieczywa do sklepu. Włóczykij w Azji, tata, dałem pineskę i została zaakceptowana i w ciągu dwudziestu czterech godzinach będzie na mapie.
Jawohl.
Cieszysz się?
Jawohl, jawohl. Ich liebe Alkohol. Jawohl, jawohl.
Okej, dobra. Jak już jechałem po zawieźć pieczywa do sklepu, to dosyć tłoczno się zrobiło. Dosyć ludzi kupiło mm, bułek, drożdżówek. Generalnie dzisiaj jest busy i non stop trzeba dopiec i dokładać do stołu. Wyobraźcie sobie, poszedłem tylko wypić e, picie i już ile poszło. Dzieci ze szkoły przyjechały i nakupywały sobie drożdżówek. Więc <clears throat> tak mi minął mój dzień. Jechałem dosyć sporo w T i w F T. No, mam nadzieję, że się Wam spodobał. Mogliście się trochę pośmiać. Dziękuję za oglądanie, dziękuję tym, co oglądali od deski do deski, za subskrypcję, za miłe komentarze i tym, co mnie wspierają. Yy, mam też swoje książki w języku angielskim na Patronie dla płatnych patronów, minimum od trzech dolarów. Piszę książkę Western Historia Fikcja pod tytułem Indian It's So Good. Ale ostatnio coś mi wolno to idzie. Przepraszam. Jednak łatwiej mi jest gatunek cyberpunk pisać niż western. Ale piszę, nie? Pomału, pomału. Hmm. No i to chyba tyle na ten temat. Piszcie komentarze, lajki i tak dalej. A, mogę wam powiedzieć, że jak mama piekła bułki, chlebki, Ten mały przyszedł tutaj przez okno, zobaczył i zaczął pukać w szybę, yy, otwierać drzwi próbował, ale były zakluczone, więc tylko o klamkę machał. Krzyczał coś tam, am, am, miam, miam, daj, daj jeść, takie po angielsku. Ten najmniejszy taki, dwa trzy lata co ma. No i było to dosyć głośno, to ona, no to potem robię, że sobie robiłem kanapkę, to kawałek mu zrobiłem je-, jeden chlebek z dżemem truskawkowym. Ten się cieszył, wziął to i u-, uciekł do domu. Ten mały to non stop by tylko jadł i się bawił w coś. No to dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Poczekajmy równe trzy minuty, żeby minęły. cztery sekundy i tak dalej. Pa, pa.